Rozdział pod tytułem Opamiętanie. Wracam do Ojca, powiem Mu: Ojcze, zgrzeszyłem względem Boga oraz względem Ciebie. Nie jestem już godny nazywać się Twoim synem. Przyjmij mnie do pracy jako jednego z Twoich najemników. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 15, werset 18 do 19. W Księdze Dziejów Apostolskich pytamy o pewnym dworzaninie etiopskiej królowej Kandake. Pomimo posiadanych bogactw, władzy i dostępu do wszelkich przyjemności życia, jego serce odczuwało pragnienie czegoś więcej. Tak jak jeleń pragnie wody ze strumienia, moja dusza garnie się do Ciebie, Boże. Psalm 42, werset 2. To skłoniło go do podróży do świątyni w Jerozolimie. Niestety, nawet w świątyni nie odnalazł pokoju. Kupił więc księgę proroka Izajasza i wracając do swojego kraju, czytał ją, nic jednak nie rozumiejąc. Wtedy pojawił się Filip, którego sam Bóg posłał do Etiopczyka. Filip wytłumaczył mu, na czym polega zbawienie, i człowiek ten uwierzył w Jezusa. Znalazł pokój i wypełniony radością wrócił do swojego kraju. Dzieje apostolskie, rozdział 8, werset 26 do 40. Wielu ludzi w dzisiejszym świecie poszukuje zaspokojenia palącej potrzeby zbawienia, która trawi ich serca. Historia o synu marnotrawnym skierowana jest do nich, gdyż nasz Pan, Jezus, pokazuje w niej, na czym polega droga zbawienia. Powiedzieliśmy już o przebudzeniu. Wtedy oprzytomniał. I o zbawiennej decyzji. Wracam do Ojca. Porozmawiamy teraz o najważniejszym i najtrudniejszym kroku na drodze zbawienia. O opamiętaniu. Opamiętanie jest przyznaniem się. Ojcze, zgrzeszyłem. To najtrudniejsze wyznanie, na jakie może zdobyć się człowiek. Na początku ubiegłego wieku mieszkał w Stuttgarcie pastor Dan. Zapytał on pewnego członka swojego zboru, który był mistrzem krawieckim. Dlaczego nie przychodzi pan na nabożeństwo, gdy mamy wieczerzę pańską? Krawiec odpowiedział: bo gdy wyznajemy nasze grzechy przed komunią, musiałbym wraz z innymi powiedzieć: ja, nędzny grzesznik. Pastor Dan odparł wówczas: może pan zamiast tych słów powiedzieć: ja, dumny krawiec.
Wielu z nas myśli podobnie jak ten człowiek. Sądzę, że najtrudniejszą i największą częścią działania Ducha Świętego jest doprowadzenie człowieka do uznania, że jest grzesznikiem. Zauważ, że syn marnotrawny nie mówił: pomyliłem się, przykro mi. Takie wyznanie nie stanowi dla nas dużego problemu. Problemem jest słowo grzech. Zgrzeszyłem. Syn marnotrawny nie szuka też usprawiedliwienia w okolicznościach i sytuacjach, które sprzyjały jego pobłądzeniu. Takie przyznanie się do winy byłoby bez wartości. Nie stwierdza też: wszyscy jesteśmy grzesznikami. Nie, on mówi o sobie. Ja zgrzeszyłem. To ja jest tutaj najistotniejsze. Wszyscy zgrzeszyli, przeczytał pewien pastor z listu do Rzymian i zapytał starszą kobietę, czy to prawda? Tak, pastorze, to prawda. W takim razie niech pani wyzna swoje grzechy. Na to oburzona kobieta: kto pastorowi na mnie nagadał? Jestem porządną kobietą. Nie zrobiłam nic złego. Tak właśnie reagujemy. Wszyscy zgrzeszyli, ale syn marnotrawny powiedział: ja zgrzeszyłem. Słowo ja jest tu kluczowe. Nie znajdziemy spokoju, póki nie wyznamy tego osobiście. W psalmie 32 Dawid woła do Pana: Kiedy milczałem, słabły moje kości z powodu bólu, który mi wciąż towarzyszył, ponieważ dniem i nocą ciążyła na mnie Twoja ręka, a moja rześkość znikła jak podczas letniej suszy. Wówczas wyznałem Ci mój grzech. Psalm 32, werset 3 do 5. Błogosławiony, kto oczyszcza swoje sumienie. Chciałbym jeszcze coś dodać. Przyznanie się, zgrzeszyłem, staje się pewnego rodzaju pożegnaniem z grzechem. Rozmawiałem kiedyś z pewnym ważnym urzędnikiem o sprawach duchowych. Czasami chodzę do kościoła, przyznał. Człowiek potrzebuje jakiegoś pokrzepienia. Wie pan, miałem cudowną, szaloną młodość. Mrugnął przy tym szelmowsko okiem, żeby było jasne, co miał na myśli. Widać, że się nawet trochę zmienił, ale wciąż mówił z upodobaniem o grzechu. To nie jest prawdziwe opamiętanie. Gdy syn marnotrawny powiedział, zgrzeszyłem, oznaczało to przyznanie się do winy, żal, odrazę i pożegnanie z grzechem. Opamiętanie się jest wydaniem wyroku na samego siebie.
Nie jestem już godny nazywać się twoim synem. Pamiętajmy, że syn marnotrawny był niezadowolony ze swojego życia, ale to niezadowolenie sięgało głębiej. On w sobie samym nie znajdował żadnej wartości. Miłość samego siebie jest największą siłą w życiu każdego człowieka. Gdy ta miłość dozna wstrząsu, może obudzić się pragnienie opamiętania. Jakiej siły musi czasem użyć Duch Święty, żeby skruszyć samolubną miłość, by oderwać człowieka od dogadzania samemu sobie? W tym miejscu chciałbym jeszcze coś dodać. Gdy ktoś mówi, że jest nic nie wart, świat szydzi z niego i uważa, że człowiek ten posiada mentalność niewolnika. Jednak prawda, nawet jeśli nas upokarza, jest zawsze lepsza niż fałszywy obraz samego siebie. Człowiek żyjący z dala od Boga nie słyszy głosu Ducha Świętego i podobny jest do niewidomego, który chlubi się przed widzącymi swoją ślepotą. W każdym z nas działają trzy potężne siły: rozum, uczucia i wola. Wielu wierzących sądzi, że Słowo Boże ma z nimi coś wspólnego. Tak więc mamy chrześcijaństwo oparte na rozumie, pełne wszelkiego poznania, lecz życie takich wierzących jest martwe dla Boga. Inni wyznają emocjonalne chrześcijaństwo. Są poruszeni każdym pięknym kazaniem, które jednak niczego nie zmienia w ich codziennym życiu. Wszystko pozostaje po staremu. Kolejna grupa promuje chrześcijaństwo oparte na woli. Ci wierzący dokonują ogromnych wysiłków, by należeć do Pana. Niestety, wciąż doznają porażki. Słowo Boże sięga głębiej niż wola, emocje i rozum. Ono dociera do naszego sumienia, do naszego ogłuszonego, śpiącego, tysiąckrotnie pogwałconego sumienia. I dopiero wtedy, gdy nasze sumienie zostanie dotknięte i obudzone, możemy wkroczyć do świata prawdy. Wówczas widzimy siebie w prawdziwym Bożym świetle. Tracimy całą radość życia i wyznajemy często ze łzami: nie jestem godny, by nazywać się Twoim dzieckiem. Podczas pewnego spotkania towarzyskiego szeroko omawiano błędy innych, nieobecnych na tym spotkaniu. Nagle jeden z zebranych zamilkł. Zapytano go, co się stało. Odpowiedział: poczułem się jak ktoś, kto właśnie się dowiedział, że zbankrutował.
Taka osoba przestaje uczestniczyć w rozmowie, gdy schodzi ona na temat bankructwa. Te wszystkie negatywne rzeczy, które widzieliście w innych chrześcijanach, ja teraz zobaczyłem u siebie. Poczułem się speszony i zamilkłem. Prawdziwe opamiętanie skłania nas do wyznania. Nie jestem godny. Opamiętanie jest tęsknotą. Reakcja syna marnotrawnego jest nieco dziwna. Gdy stwierdził: nie jestem godny, aby nazywać się twoim synem. Logicznym byłoby, gdyby zdecydował: będę unikał mojego ojca i ucieknę jak najdalej od niego. Jednak on mówi coś zupełnie przeciwnego. Przyjmij mnie do pracy jako jednego z twoich najemników. Ma tylko jedno marzenie, jedną tęsknotę – być u ojca. Szczere opamiętanie się Piotra skłoniło go do tego, by powiedzieć: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem grzesznym człowiekiem. Łukasza, rozdział 5, werset 8. Równocześnie pada przed swym Zbawicielem i obejmuje jego stopy. Wołanie syna marnotrawnego przypomina werset z Psalmu 84, werset 11.
Wolę miejsce w progach domu mego Boga, niż towarzystwo w namiotach bezbożnego.
Prawdziwe opamiętanie nie zwraca uwagi na świat, jego uznanie, jego bogactwa i przyjemności. Człowiek, który szczerze się opamięta, gardzi samym sobą i pragnie jedynie łaski Boga. A łaska zostanie mu dana w Chrystusie Jezusie. Dlatego opamiętanie się staje się bramą do życia.